Sprawdzimy sobie przy okazji hamulce, bo jak widzicie, przyspiesza całkiem, całkiem, a już zeszła nam jedna kreseczka. O, bez problemu można zablokować tylne koło. Wiadomo, że to na, na piasku. <laughs> Miga, miga, miga. Oj, słyszycie? Każde ruszenie, nawet bez odciążania przedniego koła, powoduje, że buksuje nam tutaj, więc no jestem wręcz na sto procent pewny, że producent ponownie wrócił do takiego samego podziału sterownik-silnik. Nie ma czegoś takiego jak było w wersji trzeciej, że zostało to zdławione. Chyba już nawet od wersji pierwszej, że przedni silnik miał mniejszy amperaż niż tylny, aby właśnie ograniczyć te buksowanie, no ale to się też odbijało na dynamice urządzenia. Co zauważam, to nieraz następuje takie dziwne zachowanie tempomatu, czyli tak jak w tym momencie na przykład było słychać piknięcie tego tempomatu i on sobie trzyma tą prędkość cały czas, to nieraz jest tak, że on piknie, ale przyspiesza. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że tak dziwnie to po prostu działa.
Tak, tu jest, tu jest, tu jest ten znak, tam jest, tam jest taka mogiła. No właściwie to jest na początku lasu.
Aha.
Czyli to trzeba po prostu dojść do, do linii lasu i zaraz jest po prostu tak mogiła właśnie z tablicą.
Dziękuję.
No proszę bardzo. No brakuje, brakuje tej sprężystości tutaj. Na pewno, nie ma co ukrywać. Jest, jest miękciej, bo ja widzę, że ten tylny wahacz się ugina, ale co to urządzenie ma dopiero chyba, jak przed chwilą sprawdzałem na aplikacji, czterdzieści cztery kilometry. Więc tak naprawdę jest to drugie takie naładowanie, bo to wiadomo, musimy się troszkę obeznać, polubić wzajemnie. Prędkości maksymalnej już Wam na pewno tutaj nie pokażę, bo bateria już jest troszkę wyładowana. Tak jak wspominałem wcześniej, mamy tą jedną kreseczkę już mniej. Jesteśmy teraz podłączeni z aplikacją, bo my, ja widzę symbol Bluetooth. Chociaż widzę, że urządzenie też stawia jakąś sieć Wi-Fi, bo mi telefon wykrywa. Więc jednocześnie jest to ustawione, znaczy ustawione. O, fajnie poczyszczone. No. trzydzieści, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem. Oczywiście porównamy, czy te wskazania są miarodajne. Słuchajcie, pojedziemy tu trochę taką boczną dróżką. Tu możemy sobie przyspieszyć bezkarnie. Pilot od kamery też ma swojego G P S a. No, jest zdecydowanie lepsze hamu-, hamowanie, ale powiem Wam, że jakbyście sobie przestawili ten zacisk troszkę niżej, wykorzystamy większą powierzchnię tego klocka, większą powierzchnię tej tarczy, a mamy tam znowu podkładkę. Mam nadzieję tylko, że wykonanie otworów jest idealnie prosto, więc jak tylko sobie obniżymy zacisk, będziemy mogli uzyskać no, zdecydowanie lepszą siłę hamowania. Ale hamulce przynajmniej w tym egzemplarzu nie są zapowietrzone. Jest każde naciśnięcie takie same. Jedynie co tutaj odczuwam, to to, że Klocki się jak gdyby wygrzewają. Nie wiem, z jakiej są mieszanki, z jakiego spieku, ale po prostu im częściej używamy hamulcy, one są bardziej skuteczne, bardziej się kleją. Czyli nie wiem, czy jakby były z jakąś domieszką ceramiczną, czy coś takiego, że potrzebują odpowiedniej temperatury. Nie wiem, czy to klocek, czy to tarcza, ale jest wyczuwalna różnica. Troszeczkę klameczki sobie dzwonią, ale ja jestem przyzwyczajony do tego, że jeżdżę zawsze z palcem na klamce. No i zauważam, że urządzenie z górki specjalnie nam nie przyhamowuje, czyli rozpędza się, czyli możemy tutaj osiągnąć prędkość większą niż jak gdyby tutaj z samym napędem. Ale jeszcze zrobimy, no wydaje mi się, że też jest hamowanie silnikami. Jeszcze raz to chciałbym Wam dać precyzyjną informację. Nie, zapala się. Chyba nie, chyba nie. Chyba w tym, w tej wersji nie ma hamowania silnikami, bo lampka nam się zapala czerwona, ale ta siła hamowania nie jest taka mocna, jak to było w wersji trzeciej. No, no, ja powiem szczerze, w wersji trzeciej tak naprawdę rzadko kiedy używałem klocków. Ale jeszcze co zauważam, to po rozpędzeniu urządzenia, urządzenie dłużej zachowuje pęd. Ta prędkość mniej spada, jadąc po prostu na luzie. W wersji V trzy, może to było tylko w wykonaniu mojego egzemplarza, R sześć po odpuszczeniu manetki dosyć gwałtownie mi hamowała, a tutaj mamy swobodę, czyli po prostu przemieszczamy się zdecydowanie swobodniej. No dobra, polecimy sobie tutaj też ścieżką. Zobaczymy, do ilu nam się uda rozpędzić.
Nie wiem, czy to było widać, może lepiej nie, <laughs> ale pod lekką góreczkę. No, całkiem, całkiem ta góreczka. pięćdziesiąt dwa przy już ucieczce jednej kreski. A teraz polecimy sobie w drugą stronę, czyli w tym momencie z góreczki. O, widzicie, pierwszy tempomat, ale nadal sobie ciśniemy. No i faktycznie nie przekroczy nam, nawet jeśli byśmy zjeżdżali z Mont Blanc czy z innej góry, przysłowiowo nie przekroczymy pięćdziesięciu pięciu na godzinę. pięćdziesiąt dwa przecinek dwa, pięćdziesiąt pięć przecinek dwa wyświetlacz odnotował. Zobaczymy, ile pokazał nam G P S, zarejestrował i szybciej się nie dało. A teraz, jak już mówimy o poruszaniu się, to taki test w trakcie jazdy. Bieg właściwie nie tyle pierwszy, ale bieg spacerowy. pięć kilometrów na godzinę. O, urządzenie prowadzi się, możemy spokojnie sobie iść. Silniki są napędzane, więc bardzo fajnie, że ta prędkość taka jest dopasowana do osoby dorosłej, do marszu osoby dorosłej. Oczywiście dziecko na pewno w takim tempie nie będzie szło. Mówię o dziecku, nie mówię o młodzieży. Teraz sobie przełączymy na kolejny bieg. Mamy bieg eko. No i tu nam się rozpędza urządzenie do dziesięciu kilometrów na godzinę. Tempomacik chwycił. Mamy bieg race. Szkoda, że nie jest do dwudziestu na godzinę. No ale z tego tytułu nie jest do dwudziestu na godzinę, bo bieg sport zablokowany jest do dwudziestu kilometrów na godzinę. Zawsze mamy jakąś tą <laughs> dwie dziesiętne powyżej. A nie, przepraszam, przecież to jest symbol, to jest symbol pokazujący, że jedziemy na dwóch silnikach. Tu nie ma dziesiętnych prędkości, tu są całe, całe kilometry na godzinę. Przepraszam za wprowadzenie w błąd. No i to mamy piętnaście.
No i teraz w przypadku włączenia biegu sport mamy już całkowicie odblokowany potencjał. Oczywiście jeśli urządzenie jest zablokowane, no to mamy dwadzieścia kilometrów na godzinę. To, do czego nas zobowiązuje tutaj polskie przepisy, polskie prawo. A w momencie, kiedy urządzenie jest odblokowane i jesteśmy na terenie prywatnym, mamy całkowity potencjał, czyli tak jak to było widoczne wcześniej, do pięćdziesięciu pięciu i nawet jeśli będzie górka bardzo stroma, to i tak urządzenie ma kaganiec i to czuć, że ona po prostu odcina na chwilowo prąd, bo jest takie delikatne szarpanko. A tu mamy przede mną taki sobie wiadukcik, więc zaraz zobaczymy, czy urządzenie ustabilizujemy sobie jakąś prędkość. Mam nadzieję, że mi się uda chwycić. Ale nie no, czuć, czuć, że ona cały czas po prostu jedzie w tym tempie, nie słabnie. Tu troszkę się podbiło. No i teraz zjeżdżamy analogicznie. Było dwadzieścia dziewięć trzydzieści. No i widzicie, że nie ma najprawdopodobniej hamowania silnikiem, więc nawet będąc na tempomacie, urządzenie nam po prostu nabiera prędkości. W tym momencie mamy trzydzieści siedem. Poprzedni Ruptor starał się tą prędkość utrzymywać również na zjeździe. I teraz wytracamy tą prędkość, wytracamy. Oj, jesteśmy na stałej prędkości zablokowanej przez tempomat. No do moich uszów nie docierają żadne hałasy z opon, poza jakimś tam delikatnie wiaterkiem, który po prostu sobie tutaj na tych kostkach zaczyna grać. Nie chcę jechać za szybko, abym był wystarczająco słyszalny, a też jestem połączony z pilotem specjalnie po to, aby Wam tutaj rejestrować prędkość i abyśmy mogli sobie to porównać. Dlatego mniej więcej cały czas mówię Wam, z jaką prędkością się poruszamy i będziemy mogli sobie to porównać ze wskazaniem G P S-u. Na tą chwilę tutaj jest dwadzieścia sześć, zablokowana dwadzieścia pięć, gdzieś tak w takim zakresie przemieszczamy się. No jest widoczne to bujanko z tyłu. Ten przód też jakby pracuje. Może to nie jest takie ugięcie dochodzące do kilkunastu centymetrów. No Ruptor zawsze słynął z tego, że jest sztywny, więc po prostu Co, co? Ja,
Córki mówiła.
ja uprzedzam.
Pani mówiła swojej córki.
Aha, dobrze, ale ja, ja nie mam pretensji, tylko ja dałem sygnał, że jadę, żeby nie wystraszyć.
Ona nie mogła odejść.
Dobrze, ja tylko mówiłem, żeby... Dobrze, dobrze, ja uważam na was, to nie ma problemu.
Teraz zagadała.
No widzicie, Radziecki Sojuz. Ja akurat należę do tych osób, które jak widzą ludzi z psami czy z dziećmi, to wolę zwolnić, a nie przedstawiciele i użytkownicy pewnej marki, którzy bardzo często goszczą w mediach, mają gdzieś po prostu pewne tutaj normy. No ale nie o tym, skupmy się po prostu na jeździe. Uważam, że należałoby na tym sprzęciku przejechać kilkuset kilometrów, kilkaset kilometrów, aby to zawieszenie nam się też troszkę tutaj zluzowało i wtedy na pewno będzie zdecydowanie większy komfort. Ale zaletą tego, że to urządzenie ma twardsze, sztywniejsze zawieszenie, jest to, że mamy większą kontrolę nad nim. Nie ma czegoś takiego jak w modelach Highline ma bardzo miękkie zawieszenie. Nie mówię, że to jest złe, bo są użytkownicy, którzy preferują bardziej miękko, są inni, którzy lubią sztywniejsze zawieszenie, które daje pełną kontrolę. Tutaj po prostu ta opona jest cały czas e, przytwierdzona do jezdni. Wiadomo, chyba że najedziemy na bardzo duże jakieś takie wyboje, no to wtedy nam na momencik się oderwie. Ale pamiętajmy, że pracujmy i współpracujmy z hulajnogą, a nie stójmy jak kołek. Hulajnoga to wiadomo, to jest deskorolka z kijem do kierowania i tak po prostu ją traktujmy. Także jak widzicie w tym krótkim materiale z jazdy idealnie możemy się poruszać tą nową wersją V cztery po lesie, po jakimś piasku, po szutrze, jak i typowo po takich miejskich drogach, ścieżkach rowerowych.
Te opony z bieżnikiem terenowym dają nam tutaj takie możliwości, możliwości rozszerzone. Poprzednie wersje z oponami stricte tereno, stricte szosowymi już nie pozwalały nam na takie, na taką spokojną i pewną jazdę w lesie. Oj, wypadeczek. Miejmy nadzieję, że nie. Z udziałem hulajnogi. Oj, raczej nie, bo dwie straże to raczej samochód. A nie. Ktoś tu zaczął tracić paliwko. Mamy tutaj paliwo neutralizowane tak, bo jest wyraźny zapach ropy. No i pomaziane. No. No i pamiętajcie, nie ma przejazdu, przeprowadzamy. Bo z tego co pamiętam, to chyba jest pięćset złotych mandatu. I czy nie wszyscy biorą to sobie do serca, wolą zapłacić pięćset złotych.
No i nic. Kłaniam się serdecznie. Oczywiście będą następne materiały. Wyskoczymy sobie jeszcze też w jakiś długodystansowy. A tym razem cześć. Kończymy krótki wypadzik. To jeszcze możemy się oczywiście poprzemieszczać ścieżką. Zostawcie jakiś ślad po sobie, jakiś komentarz, jeśli Was coś interesuje. Będę szukał informacji, tak aby wszystkie dane były zgodne z rzeczywistością.